Cześć, jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak samodzielnie wykonać taki fajny lampion, to zapraszam Was, oglądajcie ten odcinek. Miłego oglądania. Cześć, witamy Was serdecznie na kanale Smart Art for You.
Cześć widzowie, mam na imię Roxy.
A dzisiaj pokażemy Wam, jak zrobić lampiony na świeczki ze słoiczków. Przygotowałyśmy sobie słoiki i zakleiłyśmy taśmą przestrzeń, której nie będziemy zamalowywać. W ten sposób nasz lampion będzie wyglądał bardzo ciekawie. Będziemy tutaj widzieli świeczkę, a resztę pomalujemy farbami. Zabieramy się do pracy. I kiedy nasze słoiczki już wyschły, to teraz odkleimy sobie tutaj te taśmy i też ozdobimy sobie górę słoiczka sznurkiem.
Wow.
O.
Mamo, jeszcze trochę się klei.
Daj, pomogę ci. Jak jest grubiej gdzieś farba, to może jeszcze trochę się klei, ale myślę, że już możemy tutaj działać z tymi słoikami. My używałyśmy sobie taśmy dwustronnej, bo uznałyśmy, że taką będzie nam łatwiej wyciąć. I teraz założymy sobie sznureczki.
My taką samą używałyśmy do naklejek.
Teraz założymy sobie, tak, do naklejek, zgadza się. Teraz sobie założymy na to sznureczki na górę i pokażemy, jak się prezentują takie gotowe lampiony.
I tak wyglądają słoiczki owinięte sznurkiem, a teraz pokażemy Wam je ze świeczką.
Tak się prezentują nasze gotowe lampiony. Po więcej pomysłów zapraszamy na nasz kanał. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Polecajcie znajomym. Do zobaczenia, do usłyszenia.